Biszkopt bez proszku do pieczenia, puszysty, wysoki, bardzo stabilny, idealny do tortu. Do misy wbijamy 4 jajka rozmiar L w temperaturze pokojowej, dodajemy cukier i szczyptę soli i to ubijamy mikserem przez około 20 minut w moim przypadku. Masa ma być jasna i bardzo gęsta. Ubijamy na dosyć wysokich obrotach miksera, ale nie maksymalnych, ponieważ na maksymalnych biszkopt może bardzo zwiększyć swoją objętość, a potem nieładnie opaść. Masa jest gęsta, jasna. Dodajemy do niej 160 g mąki przesianej. Ja dodałam w dwóch turach i mieszałam mieszadłem od miksera. Masa musi być dobrze połączona, w sensie mąka musi się ładnie wchłonąć. Robimy to dosyć krótko, ale musi to być wymieszane dokładnie. Przelewamy masę do rantu 18 cm. Jeżeli nie macie rantu, to może być tortownica, której boki należy wyłożyć papierem do pieczenia powyżej boków tortownicy, ponieważ biszkopt będzie wysoki, około 8 cm. Pieczemy. Ja piekłam w 150 stopniach w termoobiegu przez 40 minut. Bez termoobiegu 160 stopni powinno być ok. Pieczemy do suchego patyczka. I po całkowitym ostudzeniu biszkopt lekko opadł, ale pozostał całkowicie płaski. Wycinamy go z rantu lub tortownicy i gotowe. Biszkopt jest wysoki, około 7-7,5 cm ma. Starczy na 3 lub 4 przełożenia tortu. Polecam ten biszkopt i jego wykonanie jest dosyć nietypowe, bo nie oddziela się tutaj białek od żółtek, ale jest bardzo fajny, bardzo stabilny i idealnie nadaje się jako biszkopt do tortu. Dziękuję bardzo Wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!